Siemanko, jesteśmy dzisiaj na hamowni u mnie z Grzegorzem.
Witam serdecznie.
Grzegorz jest byłym zawodnikiem kartingowym, jak miał tam piętnaście lat, to się ścigał na, na W S kach <laughs> i tak dalej.
Troszkę mniej też.
<laughs> No, także fajne czasy, fajne czasy, mogli się ze szkoły ścigać, no, no teraz niestety w szkole nie ma takich atrakcji. <laughs> No, no ale życie, życie.
Dokładnie.
Grzegorz jeszcze w swojej karierze ścigał się tam na, na innych różnych rzeczach, na przykład samochodami, później Cinquecento, tak.
Pucharze Cinquecento, tak. To była klasa markowa.
Aha, no, no.
Wszystkie auta takie same, poplombowane silniki, skrzynie biegów, sterowniki.
No, no, no. No.
Bardzo fajna kategoria, stu zawodników, bardzo ciekawe zawody.
No, no, no.
Sypały się lusterka, szyby, światła i nie tylko.
<laughs> Aha.
Także bardzo ostre zawody.
Aktualnie Grzegorz jest mechanikiem swojego syna w żużlu. Tam też są, są wyniki, także, także gratulujemy.
Bardzo dziękuję.
Co jeszcze byś chciał o sobie powiedzieć?
No co, pasja została, jak widać, do sprzętu ze starszych lat, czyli tak,
No, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat na karku i cały czas benzyna we krwi, metanol, metanol z żużlu również.
zgadza się.
Także, także no szacunek, bo naprawdę no nie, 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 nie przepadły te pasje, tylko cały czas jest chłop w, w toku.
Pielęgnujemy.
<laughs> No.
Dokładnie. No dzisiaj badamy na hamowni.
Dzisiaj Simsonek skromnie.
Zgadza się.
Mo, y, s, jak to?
Pasja ze starych lat również pozostała.
Pasja ze starych lat. Kiedyś, kiedyś nie było tych części, nie było tego wszystkiego, nie można było sobie na to pozwolić. Teraz, teraz jest życiowy czas, żeby sobie to, to jak najbardziej ogarnąć.
Takie niespełnione jakieś marzenia, których kiedyś człowiek marzył, a nie było takiego dostępu do części, do cylindrów i tak dalej.
Yy. No, no, no.
Mogę jeszcze taką ciekawostkę powiedzieć, że to jest na tą chwilę zbadaliśmy Simsona S siedemdziesiąt. Zwykły dwukanałowy, zwykły dwukanałowy, symetryczny.
To jest siedemdziesiątka zwykła, nie? Tam jakieś tuningi.
Jest oczywiście cylinder poprawiony. Czas w stopniach na wydechu to sto sześćdziesiąt pięć, płuczące kanały sto dwadzieścia stopni, stopień sprężenia jedenaście i pół.
Aha, no to trochę doprężony jest, nie?
No i tak, jest trochę doprężony po to, żeby uzyskać tego momentu obrotowego. Gaźniczek teraz badaliśmy Dellorto siedemnaście. Zrobiliśmy jakiś tam pomiar, wyszło prawie osiem i pół konia. Mamy gaźnik Dellorto dziewiętnaście, który za chwilę zamontujemy, zobaczymy. Są to gaźniki oryginalne Dellorto, nie zamienniki, podkreślam. Za chwilę zobaczymy drugi pomiar, jak to wyjdzie, czysta ciekawość, czy zostanie...
Yy, jeszcze zapłon jaki masz?
Zapłon mam M V T hiszpański, jest to zapłon bardzo podobny do wyścigowych zapłonów P V L czy Saletry, z tym, że ma wyjście na światła, z bardzo małym wirniczkiem, lekkim, Bardzo fajnie to działa, bezobsługowy zapłon.
Mhm. Mhm. Czy, czy były jakieś przygody z tym zapłonem?
No, no fakt, z zapłonem były na początku przygody, akurat byłem chyba pierwszą, jedną z pierwszych na pewno osób, które kupiły ten zapłon w Polsce z firmy Jack Motors i był to taki zapłon jeszcze chyba nie do końca sprawdzony.
<laughs>
Miałem tam problemy z modułem, był tu moduł bardzo wyczynowy, z bardzo dużym, że tak powiem, pływaniem, czyli między przyspieszeniem zapłonu a opóźnieniem było prawie cztery milimetry aż różnicy, co przy tak niskim skoku tego cylindra i wału, przepraszam, wału, nie cylindra, no to był zdecydowanie za duży, silnik się grzał, przycierał. No szczerze powiedziawszy, wiadomo, człowiek zaufał instrukcji, zaufał y, tam firmie, która to sprzedała, to był nasz błąd.
No, no, no.
To wystarczyło wziąć, podłączyć lampę, sprawdzić i od razu wyszły wszystkie przygody.
No, no, no.
No, po zmianie modułu, tak, R J pięćdziesiąt, yy, tak, zalecany, mogę polecić, że wszystko perfekcyjnie działa, nic się nie grzeje, motorek ma pływania tylko jeden milimetr, czyli możemy ustawić sobie przy wysokich obrotach jeden osiem, na wolnych jest dwa osiem, pośrednio jest około dwa dwa, dwa trzy, więc po środku tych obrotów użytecznych, więc działa to teraz bardzo dobrze.
Ale po zmianie modułu na R J pięćdziesiąt, tak? R J pięćdziesiąt jest zalecany w takim razie, no. Mhm.
Bardzo fajny zapłonik wygląda na wyścigowy i w sumie do jazdy codziennej również się sprawdza ze względu na te światełka, a jest wszystko zalane masą, więc tam żadna woda do tego nie dochodzi, więc taki fajny Simsonek na ulicę odnowiony.
No, no, no. Tak, tak, tak. Yy, Wydech jest R Z T R, tak?
R, tak, R K jest tak, dyfuzorowy w środku, że są dwa stożki, rurka, tak zwany stinger, końcówka jest no też R Z T, powiedzmy ta komorowa z tymi przetłoczeniami, ale zamiast pojedynczych rurek są dwie.
Aha, czyli mamy klasyczny wygląd i, i wydech, wydech. I... Mhm. No, no, no.
Czyli jest troszeczkę głośniejsza, ale to wszystko jest w granicach zdrowego rozsądku.
No, no,
Dyfuzor schowany do standardowego wydechu.
no, no, czyli kom-, kompromis między wyglądem a osiągami, nie?
Tak, tak jest. Także no taki sobie dzisiaj badamy sprzęcik.
No dobra, no to wymieniaj, wymieniaj gaźnik i działamy dalej, nie?
Zmieniamy gaźnik i będziemy robić drugi pomiar. Dobra.
Bo za mocno kopci dymi, to widać od razu, że strojenie jest troszeczkę w tej chwili ociupinkę za bogate.
No, no, no.
No.
I dobra, zmierzyliśmy dziewiętnastkę gaźnik. Spójrzmy, jak się to prezentuje. Yy, uznaliśmy, że dysza jest jeszcze za duża, bo moc spada wraz z nagrzaniem silnika. Yy, dodajmy ten drugi wykres, będzie taki najlepszy chyba w tym wypadku.
Uśredniony po prostu.
To jest gaźnik dziewiętnaście milimetrów, a to jest gaźnik siedemnaście.
siedemnaście.
Że widzimy, że delikatnie ta góra nam urosła. Mamy, no, praktycznie wszystko zostało, a góra trochę zyskała.
A dół nie spadł. I newtonów troszeczkę też urosło.
cztery dziesiąte konia mechanicznego. Gaźnik ile? czterysta złotych?
czterysta pięćdziesiąt.
<laughs> Także dość kosztowny ten przyrost.
No dość kosztowny. Tuning nie jest tani.
<laughs> Nie.
Nikt nie mówił, że będzie tani.
Ale sprawdzimy jeszcze na mniejszej dyszy i zobaczymy, czy, czy się uda dobić dzisiaj do tych dziewięciu koni na tym skromnym zestawiku.
No to, to próbujemy.
Zeszliśmy z dyszą o dwie jednostki. Efekt jest widoczny na wykresie. Linia pełna to jest dysza osiemdziesiąt dwa, linia przerywana to, to jest dysza osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt dwa.
Widać, że ma, miał za bogato, ponieważ tutaj góry już nie obcina, tylko idzie po prostu pełnym ogniem górą.
Jest jeszcze ciut za bogato, bo to widać.
Ale jeszcze tu Grzegorz mówi, że, że po spalinach widać, że jest za bogato, za bardzo jeszcze motocykl dymi.
Po spalinach, po wszystkim.
Także no jeszcze można dostroić. Pytanie, czy warto.
Ale to już wiosną, jak ja to mówię, w terenie.
<laughs> No. Tak, dokładnie.
No.
Teraz pora na małe podsumowanie. Ten wykres przerywany to jest to, z czym dzisiaj do mnie przyjechałeś, czyli na gaźniku siedemnaście i specyfikacja silnika, tak jak była wcześniej powiedziana.
Tak.
Tutaj ten wykres, pełne kreski, to jest już na gaźniku zmienionym z Dellorto siedemnaście na Dellorto dziewiętnaście i dostrojona dysza główna.
Pełny. Tak jest.
No widzimy, że jest to dosyć duży wzrost. Zyskaliśmy zero przecinek siedem konia mechanicznego i zero przecinek siedem newtona w szczycie, także, ale całe kreski są podniesione, także w całym, w całym zakresie na pewno będzie czuć różnicę i, i przyjemność z jazdy.
Czyli podsumowując, większy gaźnik nie oznacza gorszego momentu obrotowego. Widocznie dopiero jakbyśmy przekroczyli jakąś wartość tego, tej wielkości gaźnika, wtedy dopiero by może spadł ten moment obrotowy. A tak, o dziwo, nie jest gorzej.
No, nie, naprawdę.
Uzyskaliśmy coś na plus, czyli już morał jest taki, że gaźnik siedemnastka jest na sprzedaż.
Dół.
Nie potrzebujesz? <laughs> Dobra.
Nie, u mnie takie sprzęty nie mają racji bytu.
Spoko.
<laughs>
Żartujemy, gaźnik siedemnastka przyda się do jakichś innych projektów. Co, fajne pomiary, fajna nauka.
No. Widzimy, że nie wiem, no powiedzmy, no niewielkim, no. Nie jest to przekombinowany silnik, ma już prawie dziewięć koni, także co nie jedna W S K mogłaby pozazdrościć takiego wyniku.
Tak, bardzo prosty silnik. Ale jest to właśnie taka nauka, że niektórzy ludzie po prostu robią wszystko naraz, potem nie wiedzą, co działa, co nie. Święta zasada tuningu jest krok po kroku.
Tak, dokładnie.
Krok po kroku. Jest to bardzo długi proces ogólnie. Tuning jest bardzo złożony. Już wiesz, przegadaliśmy już razem parę ładnych godzin.
<laughs> Dokładnie.
Mój syn też miał długą drogę sportową, tak jak ja, no bo on zaczął jeszcze wcześniej, bo miał cztery lata, w tej chwili ma lat osiemnaście. Cały czas jest w motorsporcie, bardzo dużo rzeczy dzięki temu też tuningowałem, testowałem na sprzęcie wyczynowym, na którym się ścigał. No i ja sam to powiedzmy inne czasy i to tak, to doświadczenie, tak.
No jednak sport, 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 zawody jednak wymagają, żeby tego konika cały czas gonić, bo, bo, bo jest, jest, jest o co walczyć, a tak na drodze, no to niestety tylko dla własnej satysfakcji, nie?
Dokładnie, dokładać, tak. Zgadza się. Na drodze jest potrze- tak, i moment obrotowy, tak? To jest fajnie, bo jeszcze skrzynia właśnie pięciobiegowa dodamy, o fajnych, ciasnych przełożeniach, więc naprawdę ten Simson trzydzieści lat temu i więcej, trzydzieści pięć lat temu to bym nerkę oddał za takiego Simsonka na ulicy.
No. Mhm.
W Kaliszu wtedy, gdzie ja mieszkam, był jeden Simson siedemdziesiąt, to uwierzcie mi, no, w latach osiemdziesiątych, czyli to był rok gdzieś osiemdziesiąty siódmy, ósmy, gdzie całą chmarą potrafiliśmy nawet naprawdę trzydzieści do czterdziestu osób się zbieraliśmy, jeździliśmy po całym mieście i okolicach.
Aha.
To był jeden Simson siedemdziesiąt, oczywiście zarejestrowany już wtedy na motocykl.
Aha, no, no.
To wszyscy po prostu temu kumplowi zazdrościliśmy tej siedemdziesiątki, no bo, bo jedna na całe miasto.
No, no, no.
Z mojej strony to tyle. Co, może się spotkamy na innych pomiarach, innych sprzętów.
Oczywiście mamy, mamy jakieś tam plany, nie, nie zdradzamy na razie, ale Grzegorz myślę, że będzie częściej tutaj gościem na naszym kanale, także, także jak najbardziej.
Plany, tak. Zgadza się. Okej. To do widzenia.
Dzięki, pozdrawiamy, na razie.
Miłego oglądania.